Pojebusy, kurwa, już muszę kręcić. Ja pierdolę. Tylko nie bomby, kurwa. Proszę koksy, a spierdalaj!
Sewix Kulka. 200 zł.
No grubo widzowie, tromba czymś kręci za donaty, chyba kołem jakimś, no ale oglądajcie po prostu do końca te szoty, yo, miłego oglądania życzę.
200 jest 173. Czym wy to wysłaliście? Kurwa, SMS-em? Dobra, niech wam będzie, niech wam będzie. To jest pierwsze kręcenie, to te dwie dychy dołożę od siebie, żeby nie było. Prowizja, no prowizja, no to nie moja wina. Nie moja wina, czekajcie, mogę to pokazać? Mogę. Dobra, kręcimy. Ja pierdolę. O, jedynka się nie liczy. Szóstka! Co to kurwa jest? Co jest szóstko, kurwa? Co to jest, kurwa? Dobra, uff, obsydian! Ja pierdolę. W czepku urodzony. W czepku urodzony. A kulka chciał koksy. No i elegancko. 200 zł tylko 5 minut dodało. No tak, syn wędkarza, bo to nie ma sensu. Nie ma sensu i dlatego tak jest teraz. Jak liczył, kiedy czapka? Tu nie ma żadnej czapki.
Ale chwila, bo ja nie rozumiem, o co chodzi, jest jeden slot mniej, ale wciąż ma coś na tym slocie i sobie wziął ten obsydian, no ja nie wiem. Troszkę oszukał, ale dobra, oglądajcie widzowie dalej.
I dzięki jeszcze raz ten Sewix, kulki, dragi, rasery, <laughs> dresy, sterydy, flipek, numery, wódka, koksy, kurwy z roksy, WWA, wszystko full opcji, dziwki, dragi, lasery. Nie, kurwa, dobra, ej, stop, stop! Dajcie mi się, kurwa, chociaż potepać parę razy. Kurwa, nie perły, nie perły.
Sewix Kulka.
Aby nie perły i nie bomby.
200 zł. Jeszcze raz.
To już wolałbym, żeby mi kurwa... A czekajcie, to miałem wyrzucić. Ej, muszę sobie zablokować. Ej, mogę dawać dirta? Poczekajcie, żeby było. Daję dirta i blokuję, że wiecie, nie mogę, wiecie o co chodzi. Że dirt to jest jakby zablokowany. No to Maszek, ja się pytałem, jak... Nie wiem, ja ten czas wam zostawiam, żeby nie było spin tutaj pomiędzy każdym. Ale nie stawiasz go? Tak, nie stawiam go. Nie stawiam. A co jak użyjesz? No jak użyję, to to od razu rozkopię, nie? I się wwalę w te samo... Nie no, raczej nie użyję. Będę się starał nie użyć, jak coś. Dobra, kurwa, kolejny raz. Od razu mówię, jak wylosuję jedynkę, to się nie liczy. Miecz idzie na sam koniec. Miecz na sam koniec. Kurwa, czekajcie. Jeszcze raz. Już. 3, 4. 5! Co jest kurwa piątką? Dobra, siekiera, nie najgorzej, nie najgorzej! Jest git. Jest git. Git? Dobra. Dobrze, że jeszcze kilof został. Dobrze, że jeszcze kilof został jak coś.
No dobra, ale co ja mam później robić? Scam? Co tu się działo? Losujemy na kole fortuny. Ej, ale teraz nie ma, teraz jest równo co 200 zł w celu, jak coś. Czyli teraz musi być ile? Jak będzie 6 pak w celu, bo wy jesteście oszuści. Miało być co 6 pak, w sensie co 200. A kulka, jakimś SMS-em ty to chyba wysłałeś? Bo tu połowę zabrało. Specjalnie. Czapeczka, nie, no nie. Kidragi, lasery. Dresy, sterydy, flipek, numery, wódka, koksy, kurwy z roksy. WWA, wszystko full opcji, dziwki, dragi, lasery. Ej, miało być na 6 teraz. Oli, nie, no kurwa. I jak ja się będę miał tepać? Ej, dobra, jeden zlot musimy zostawić.
Sewix Kulka. 200 złotych.
To nie moja wina.
Jeszcze raz, lubię hazard.
Ej, dobra. Mi się wydaje, że jedynkę zostawiamy do samego końca, co? Jedynkę zostawiamy do samego końca, tak robimy, widzowie? No bo jak ja się później będę miał bić z kimś? Jedynka do samego końca. Tak? Jedynka do samego końca, ale żeby nie było, mogę na przykład fajerwerkę sobie zamienić. O kurwa, nie tak, że na przykład zostaje ostatni zlot, nie? I fajerwerkę na przykład dragi, lasery, pojebusy, kurwa, nie! Co wy kurwa robicie? Kurwy z Roxy. WWA, wszystko full opcji, dziwki, dragi, lasery, jeszcze czapka, kurwa, zostawcie chociaż łapkę w... Nie, przecież ta czapka to mi ledwo, kurwa, na głowę wchodzi. Nie no. Nie.
Sewix Kulka. 200 złotych. Tomaszek z kaflem to ty możesz do bociana tam dzwonić XDD.
Ej, ojebaliście mi kulkę i Sewi na 150 zł. Ja tylko przypomnę. Dobra, czyli ile teraz? Dwa razy mam kliknąć, tak? Nie no, kurwa, ojebaliście mnie na 150 zł, tak dokładnie, nie? Ale dobra, miało być co 200 zł w celu. Ja pierdolę. Proszę, czekajcie, usunąć. Dobra, zamknij. Proszę, proszę, kurwa. Nie perły, nie perły. Kurwa bomby! Ja pierdolę. Jeszcze raz. Ja pierdolę, nie! No nie! To się nie dzieje. No i chuj. I to już jest chuj, nie? Nie no, kurwa. Jesteście oszukiści. Jesteście oszukiści. To jak ja mam kurwa z tego trapa teraz wyjść? Chuja wafla, przecież ja z trapa nie wyjdę. Ja się kurwa nawet nie wyczłapię stamtąd. Nie, to już jest kurwa GG. Jak ja mam kurwa za pomocą tego wyjść z trapa? No kurwa. El Totem? Wyczuwam szybki kurwa stream, nie? Niech mi jeszcze kurwa kilof zapierdolo, to już się wspomnie, nie? Weź se łeby.
No ale, a mogę tak zmieniać niby, no kurwa, bo jak gram, to zawsze tak robię, na przykład, że łeby, no to tak chyba możemy robić. Tych zlotów nie używam, mam je podblokowane jak coś, ale to ten dobra. O, dobra, 7, 7, 7 łapek czapka, 7, 7, taka elegancka kurwa czapeczka. Ej, jak to się odbija kurwa światło na tym. Nie, 7, 7, 7 łapek, kurwa, to mi ledwo na Skam? No i co? I skam? I co teraz? O kurwa, z czego ty się sobie śmiejesz? Tak, to przez was muszę kurwa założyć to czapkę, rozumiesz kurwa Sewi? Sewi? Nie, kulka, kulka i Stasiu. Ale czapa, przecież to mi kurwa ledwo na głowę wchodzi. Zobaczcie, to jest... Dragi, lasery, dresy, sterydy, flipek, numery, wódka, koksy, kurwy z roksy. No przecież Palion to zawału kurwa dostanie, jak ja będę dziwki, dragi, lasery w jego czapce śpiewał. A, no to ty Sewi tak samo może. Ja pierdolę, Palion zawału dostanie zaraz. Nie, to kręciłby koksy kill off?
Sewix Kulka. 200 zł.
O kurwa.
To KREC, OBKOXY, kilo.
Nie, no nie, no kręć, kręć kurwa, no już kręcę kurwa, już. Ja pierdolę. Nie potraficie normalnie, nie? Proszę kurwa. Co jest na ósemce? Co jest na ósemce? Dobra, uff, kurwa! W czepku urodzony jednak. No i co teraz? No ten obsydian to mi w sumie niepotrzebny, rózga. Ja pierdolę, dziecko kurwa szczęścia. Dziecko szczęścia. Aby nie kilof i nie koksy.
Dobra, czekamy na założenie czapki Wojana. Dawaj, trombo, dawaj.
To jest bardzo przydatna, bo kopię piasek. Jeszcze raz? No co jeszcze raz? Tepaj się już czapka, ja pierdolę. Nie no, w co ja się wpierdoliłem? Ja pierdolę, zoba. Elegancka kurwa. Nie no, kurwa. Ja pierdolę, no nie mogę, nie mogę kurwa, nie. Nie mogę, ojebane. Ej, jeszcze taką koszuleczkę z Paliona bym se przypierdolił. Taką koszuleczkę. Ja pierdolę, no mózg mi kurwa zaraz nie, no ja mam tak mózg ściśnięty, człowieku, kurwa. Spierdoliłeś z przyrody? Tak, no z przyrki. Dzisiaj z przyrki widzowie uciekłem, nie było mnie na ostatniej lekcji. Jutro też planuję co to zrobić, kurwa, skałka! Skałka, tak to się nie... Ścisłe, kurwa, człowieku, mi mózg zaraz wypłynie. Teraz nie, no, S. Obrazimy się zaraz, obrazimy się. Przecież kurwa Palion to zaraz zawału dostanie, nie? Jak on kurwa zobaczy, jak tu dziwki, dragi, lasery są śpiewane w jego czapce. No i dobra, i ja mam się tak tepnąć. Ja mam się kurwa tak tepnąć, nie? Już, już się kwert przybliżam pewnie, kurwa. A ustaw to któryś na awatar. Na awatar, na streamie. A, dobra, lepiej tego nie mówić,
Dobra, mamy udane szoty, widzowie. Miłego dnia, czy tam wieczoru. Dajcie znać, czy jutro i pojutrze iść do szkoły, bo ja chyba nie. Yo.